Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda Sinek, mam kolejny odcinek ze Squad Busters i dzisiaj, moi drodzy, Squad Busters wychodzi globalnie. Każdy z was w tym momencie może wejść do sklepu Play albo do App Store'a i po prostu pobrać Squad Busters, bo jest już dostępne w Polsce i mianowicie, jako że już w tą gierkę gram prawie miesiąc chyba mniej więcej, mam 66 poziom, moi drodzy, w tej alei. Zobaczcie, jak ja już dużo wbiłem. Wy będziecie na samym początku tutaj na zielonym świecie. Ja, moi drodzy, jak widzicie, mam tutaj świat już ten plażowy, czyli ostatni, no i później zostanie mi tylko Liga Oddziałów, gdzie wbija się pucharki. Postanowiłem, że nagram wam odcinek, moi drodzy, gdzie powiem wam kilka różnych takich tipów i generalnie no wszystko, co musicie wiedzieć o Squad Busters, zanim zaczniecie grać, taki poradnik, że jak już zaczniecie, to będziecie wiedzieli, co robić. Mi to troszeczkę zajęło, żeby pogarniać różne rzeczy. Na początku no nic nie wiedziałem, no bo nikt nic nie wiedział, każdy zaczynał grać i się domyślał, co jest najlepsze, co jest najgorsze i tak dalej. Ja już troszeczkę pograłem, więc dzisiaj wam parę tych rzeczy, moi drodzy, opowiem. Oprócz tego, jak już pobierzecie giereczkę, to wchodzicie od razu tutaj, wpisujecie kodzik Panda, bo również mam kodzik Panda, moi drodzy, w Squad Busters, więc od razu pobierajcie i wpisujcie kodzik Panda. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. Tutaj mamy sklepik, w ogóle są darmowe nagrody. O, tutaj 62 tysiące gold za 30 zł, nie najgorsza oferta. Ja na przykład dostałem, moi drodzy, takie oferty. Wiem, że Olo Pomidoro, moi drodzy, mój montażysta, dostał golda na przykład, więc ja nie wiem, od czego to zależy. Dosyć dziwna sytuacja, ale nieważne, moi drodzy. Przejdźmy już sobie do giereczki, będziemy sobie grali, będę wam w międzyczasie opowiadał, jakie są tutaj najlepsze jakieś rzeczy i tak dalej, co najlepiej robić, więc najpierw sobie zaczniemy. O, mam tutaj potworne pupile i najnowszą mapę, czyli właśnie plażowy świat odblokowany. Po pierwsze, jeżeli chodzi o plażowy świat, najpierw sobie wybierzmy, niech będzie tutaj, moi drodzy, goblin. Goblin spoko, bo daje nam monety. Zobaczcie, tutaj są takie wysepki, moi drodzy, z piasku. Warto w nie wchodzić, bo tutaj jest dodatkowy gold, serduszka, spele, różne takie rzeczy, więc mega polecam generalnie sobie właśnie wbijać na to. Weźmiemy sobie wiedźmę, wiedźma jest dosyć spoko. Następnie, moi drodzy, jak widzieliście, wybrałem sobie wiedźmę. Jeżeli chodzi o postacie, no to jak macie możliwość wybrania epickiej albo rzadkiej postaci, no to najlepiej jest to robić. Wiadomo, niektóre postacie niekoniecznie się opłaca, ale jeżeli macie do wyboru dwie rzadkie postacie, znaczy dwie zwykłe postacie i rzadką, na przykład tak jak ja teraz, no to z tych wszystkich najlepszym wyborem jest Hog Rider, bo on też daje nam boosta, jak wejdziemy w krzaki, więc o wiele szybciej się tutaj chodzi generalnie i Hog Rider jest dosyć spoko postacią w tej giereczce. Następnie sobie znowu weźmiemy to, o, zobaczcie, klucz nam dropnął, no mówię wam, na tej postaci jest to bardzo fajne i na różnych, moi drodzy, innych, moi drodzy, mapach też są takie dodatki. Na przykład na pustynnym świecie są takie kulki, które przelatują przez mapę. Jak w nie wejdziecie, to też macie różne rzeczy, albo o, właśnie takie ukryte łupy, tak jak tutaj. No ja zaraz padnę, człowieku. Dobra, uciekam tym Hog Riderem, wejdę w krzak jeszcze. Dobra, fajnie, mam kolejny tutaj kluczyk za darmo, więc spoko, zabrałem mu jeszcze gemy. Muszę uciekać, bo ja tutaj, widzowie, opowiadam wam jakieś ciekawostki i zaraz jeszcze padnę. Nie, zostaw mi goblina. Dobra, super, żyję, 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 żyję. Dobra, uciekam. Leczenie sobie weźmiemy, bardzo dobrze. No mam trochę gemów, <laughs> moi drodzy, ale musimy składa sobie zbudować, więc najpierw sobie tutaj pogram chwilkę, żeby, moi drodzy, cokolwiek zdziałać w tym meczu i zaraz wam będę opowiadał dalej. O, zobaczcie, tutaj mam takie ukryte łupy.
No to też warto właśnie w to wchodzić. Myślę, że nie każdy z was będzie o tym wiedział na początku, ale to się właśnie świeci w krzakach, więc nie dość, że są misje czasami z tym, to również, moi drodzy, dają wam ciekawe rzeczy, jakieś serduszka, gemy, golda, więc ogólnie coś, co wam się przyda w tej giereczce. Dobra, tutaj znowu mamy ukryte łupy, jak widzicie, tutaj jeszcze żeśmy sobie odblokowali, spoko, weźmiemy sobie ciężkiego, bo on jest dosyć dobry. Następnie, moi drodzy, kolejny taki tip, jeżeli wam mogę dać, no to jest to, żeby nie wybierać 50 tysięcy różnych postaci, o, dropnąłem mega, więc spoko. Żeby po prostu jak wybierzecie sobie tak, najlepiej mieć składa z 4-5 różnych postaci, chyba że już macie wszystkich na fuzji, no to wtedy możecie brać kolejne, ale generalnie, żeby nie robić, nie wiem, skład samych El Primo, czy samych jednych postaci, po prostu brać różne, najlepiej tak z 4-5 różnych i też nie polecam na początku, na przykład macie, nie wiem, ciężkiego, tak jak ja teraz, i brać 3 ciężkie i dopiero brać inne postacie, bo jedna postać na fuzji jest gorsza niż 3 osobne. Więc no nie polecam po prostu na początku od razu tryhardować jak najszybciej fuzję, bo to dużo nie da. Najlepiej mieć taki skład jak ja teraz, jak widzicie. O, czołg jeszcze dostałem, no nieźle. Nie mam na razie żadnej postaci na fuzji, ale teraz mogę sobie na przykład sfuzjonować, o, bo. No i dzięki temu też, moi drodzy, skrzynki są tańsze, bo to myślę, że możecie nie wiedzieć, ale generalnie jeżeli zrobicie fuzję, no to wtedy skrzynki są tańsze. Jak widzicie, teraz moja skrzynka kosztuje 25 golda. Jeżeli teraz będę miał El Primo, no raczej nie będę miał, bo jest tutaj epicka. Weźmiemy sobie królową łuczniczek, no to właśnie jak weźmiecie sobie postacie i sfuzjonujecie, no to też te skrzynki są tańsze. Skrzynki mogą, moi drodzy, kosztować 3, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 chyba również, 40, no do 50, do 50 generalnie. Chyba coś tam się pomyliłem, jest 25, 30, potem jest 40, nie ma chyba 35, chociaż nie, może jest, już nie <laughs> pamiętam nawet. Mamy 15 aktualnie teraz, bo nas troszeczkę porobili, szóste miejsce mam, muszę tutaj przeżyć, ale generalnie ciężko jest opowiadać i w międzyczasie jeszcze, moi drodzy, się skupiać na giereczce, ale sobie jeszcze tutaj odblokujemy, o, ciężkiego na gwiazdce, on jest generalnie gigamocny, więc polecam. Myślę, że mogę też nagrać odcinek o najmocniejszych postaciach w Squad Busters, więc jeżeli chcecie taki odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, moi drodzy, zasubskrybujcie ten kanał, bo lecimy po 100 tysięcy na tym kanale. Mam nadzieję, że w tym roku tyle wbijemy. Mam piąte miejsce, więc spoko, 5 teamów w sumie również zostało, więc fajnie, bo utrzymamy sobie pasę i otworzymy sobie zaraz skrzynkę i zaraz przejdziemy do kolejnych, moi drodzy, tipów, jakie tutaj mamy. Niektóre są w lobby, więc zaraz wam pokażę, o co chodzi. No i dobra, odblokujemy sobie skrzynkę, zobaczymy bonus za piąte miejsce 3, tylko upgrade'y do skrzynki. Generalnie jest też, moi drodzy, win streak tutaj, tak jak w Brawl Stars, czyli im wygrywacie więcej giereczek, tym macie większego win streaka. Win streak jest bardzo fajny, bo daje wam dodatkowe bonusy tutaj do skrzynek. Jak widzicie, mam tylko 3 upgrade'y, jakbym miał win streaka, mógłbym mieć 4, 5, 6, nawet, znaczy no 6 ogólnie, bo chyba maksymalny bonus win streaka to są 4 dodatkowe upgrade'y, dlatego generalnie polecam mieć win streaka, ale nie polecam wydawać coinsów na win streaka. To jest kolejny taki tip dla was, nie wydawajcie waszych coinsów na win streaka i ogólnie coinsy warto zbierać, Już wam powiem, na co najlepiej wydawać te coinsy, moi drodzy. Jak widzicie, ja mam 27 tysięcy coinsów i coinsy najlepiej jest wydawać, moi drodzy, na bilety do skrzyni, a dokładniej na te bilety do skrzyni. 6000 golda jak macie, od razu kupujecie to, tylko najlepiej kupować to w momencie, jak macie 0 na 3 biletów, bo bilety się odnawiają co 3 godziny, więc jak widzicie, że za pół godziny macie bilet, to poczekajcie pół godziny, wykorzystajcie go, jak będziecie mieli 0, wtedy kupujecie 3, no żeby po prostu maksymalizować swoje wszystkie, moi drodzy, nagrody. Tutaj jeszcze misję zrobimy, więc sobie odbierzemy 6000 golda. Tutaj jeszcze możemy sobie zupgrade'ować handlarza, więc sobie go zupgrade'ujemy również, moi drodzy. Prawie 67 poziom konta mam, znaczy konta podróży oddziału, bo konta mam 33 poziom, jak widzicie tutaj jeszcze różne emotki się odblokowuje, więc spoko. Ja mam takie akurat emotki. No i maksymalny tutaj emotka jest za setny poziom, no to jeszcze mi brakuje, bo mam dopiero 33 poziom konta, ale i tak nie jest najgorzej. Następny tip to jest, moi drodzy, jak jesteśmy tutaj na naszym placu, jak widzicie, mamy swoje postacie, które mamy odblokowane w giereczce i na niektórych z nich świeci się coś takiego. Generalnie jak w nie klikniemy, nie wiem, czy mi się uda teraz akurat kliknąć, bo ciężko jest w tego Mortisa, bo to chyba Mortis ma, to dostaniemy od niego golda. Weź się, wariacie, rusz, bo nie mogę w ciebie kliknąć. O, teraz mi się uda, zobaczcie. No i dostaliśmy golda, więc generalnie jest to bardzo spoko, warto klikać. No nie daje nam to jakoś giga dużo, ale generalnie zawsze tam jakiś gold wpadnie na nasze konto. Kolejną, moi drodzy, rzeczą, którą warto wiedzieć, są modyfikatory. W grze jest bardzo dużo różnych modyfikatorów, więc na szybko wam po prostu pokażę wszystkie i generalnie najciekawsze postacie na różne modyfikatory. Podwójny kłopot tutaj szczerze po prostu bierzcie tak, jakbyście grali normalnie, tutaj akurat dużo się nie zmienia. Gobliny, szabrowniki, polecam postacie na daleko, tak jak Kolcik, bo ciężki, no generalnie wszystko, co jest na daleko, piniaty bez znaczenia, tak szczerze turbomoc. Tutaj nie warto brać Hog Ridera oraz Kurczaka, bo oni dają boosta do chodzenia, a i tak tych boostów jest mnóstwo, więc po prostu bez sensu jest wybierać akurat te postacie. Drzewne giganty bez znaczenia, przeciążenie zaklęć bez znaczenia, fuzja na start też bez znaczenia i zalew klejnotów bez znaczenia. Znaczy no wiadomo, niektóre postacie są lepsze, niektóre gorsze, ale no tak ogólnie chcę wam powiedzieć. Na fuzję na start na przykład jak macie Grega, no to dosyć spoko jest, bo on szybko niszczy drzewa i może wam bardzo szybko wyfarmić golda oraz, moi drodzy, gemy. Następnie przejdźmy sobie do pustynnego świata, czyli taki Brawl Starsowy. Na pustynnym jest palnik Kreta, też bez znaczenia, postacie królewskie duchy, tryb, którego nie lubię, też jakoś nie ma jakiejś szczególnej jednej postaci dobrej. Super kopalnia, napływ łupów też bez znaczenia, ale podmiana. Na podmianę bardzo, bardzo mocna postać jest to, moi drodzy, Goblin. Goblin, jeżeli go wybieramy, to wysypuje nam golda, więc mega opłaca się po prostu brać Goblina, bo bardzo dużo golda można nafarmić na właśnie trybie podmiana. I jeżeli już macie handlarza, to warto jest brać Goblina, Niech się wysypie ten gold z niego, idziecie do kolejnej skrzynki, bierzecie handlarza i potem jak już macie handlarza, zbieracie z powrotem tego golda. I to jest mega dobra taktyka. Rzadko kiedy wam się zdarza, że macie właśnie i handlarza, i goblina w jednym meczu, ale jeżeli wam się tak zdarzy, no to macie praktycznie free wina. Następnie mamy świat królewski, czyli bardziej taki Clash Royalowy, moi drodzy. No i tutaj mamy takie oto tryby, skrzynie oszuści, bez znaczenia tak naprawdę co weźmiecie. Złote buty, no to tak samo jak turbomoc, nie polecam po prostu brać kurczaka oraz Hog Ridera, bo i tak jest bardzo dużo tych boostów, więc to wam nic nie zmieni. Mega przeciążenie, jest więcej po prostu epickich postaci w skrzynkach, więc to się jedynie zmienia. Mega na start, no to macie na początek meczu postać mega, bo jak wiecie są dwie postacie mega aktualnie, czyli El Tigro oraz, moi drodzy, Smoczy Kurczak. No i podarunkowe stworzonka też bez znaczenia, co tutaj powybieracie. No i następnie mamy, moi drodzy, plażowy świat z najgorszymi moim zdaniem modyfikatorami. Mega słabe są złe pnącza. Tutaj generalnie nic to nie zmienia, tak szczerze. Mała bitwa to jest giga gówno, to <laughs> nie grajcie nawet tego, skipujcie te mecze, bo to jest najgorszy chyba modyfikator. Po prostu wszystkie postacie nie mają żadnych upgrade'ów, dwu ani trzy gwiazdkowych. Potworne pupile, no to też za dużo wam to nie zmienia. Skok na pierścień, moi drodzy, no to na mida trzeba często iść, żeby zbierać po prostu pierścień, więc Hog Rider może się przydać, żeby po prostu szybciej na tego mida dojść. Następnie, moi drodzy, co jeszcze mogę wam tutaj powiedzieć ciekawego? Mamy oczywiście postacie zwykłe oraz mega. Mega mamy tutaj Smoczego Kurczaka i El Tigre. Za jakiś czas możliwe, że kolejne mega jednostki nam się tutaj pojawią. Nawet tutaj, jak widzimy, jest jakaś szelka namalowana, więc bardzo możliwe, że niedługo będzie jakaś Shelly, jakaś tutaj dziwna, bo ona z jakimś sercem jest. Chyba to jest Shelly, tak wygląda przynajmniej. Więc jak macie mega, no to wiadomo, że sobie wybieracie. Zresztą to jest jedyna możliwość ze skrzynki, bo nie macie trzech do wyboru, tylko jest mega, więc jak odblokujecie, to spoko. Ja mam dużo smoczych kurczaków, bo generalnie jak wbijecie cały karnet, to na końcu każdy 1000 gemów, co zbierzecie, to macie dodatkowego kurczaka, więc no ja już mam ich <laughs> dosyć sporo nafarmionych, El Tigre niestety nie mam. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o postacie, no to wiadomo, każda postać się upgrade'uje i ma różne tutaj dodatkowe moce na dwóch, trzech gwiazdkach, więc jak zaczniecie grać, to ogarniecie. Nie ma czegoś takiego, że jedną postać się bardziej opłaca upgrade'ować, drugą nie. Zresztą upgrade'y są za darmo, one nie kosztują golda, wystarczy po prostu zebrać postacie, kliknąć rozwiń i nam się po prostu wrzuca na wyższy level, więc warto jak najszybciej sobie rozwijać postacie. Niestety nie mam jeszcze nikogo na czterech gwiazdkach, tutaj na Bo mam 8 na 10, Goblina mam 9 na 10, więc niedługo będę miał dwóch trzygwiazdkowych form tych postaci, ale no niestety do czterech jeszcze mi brakuje. Goblin jest dosyć spoko, bo jak widzicie zwiększa liczbę monet do 10, więc jak go wybierzemy, to od razu nam dropi 10 gemów, więc myślę, że jest to naprawdę dosyć spoko opcja. Dobra, moi drodzy, więc zagramy sobie jeszcze jedną giereczkę. Może też wam coś ciekawego opowiem, w zależności jaka mapa może będzie, żebyśmy mieli jakąś inną niż plażowy świat, to by było spoko. Mamy tą początkową, czyli tą, na której będziecie grali, mamy fuzję na start. Zobaczymy, jakie postacie tutaj będę miał do wyboru. Jak będę miał Grega, od razu biorę Grega, bo Greg jest bardzo fajny na fuzji, ścina drzewo na hita. Oczywiście jak go macie zupgrade'owanego.
Nie mamy, ale mamy ciężkiego. Ciężki jest bardzo mocny, jest to chyba jedna z mocniejszych postaci, ona bardzo dużo damage'a zadaje, jeszcze się leczy, jeżeli szybko strzela, bo ona ma takie różne ataki. Zobaczcie, teraz jest niebieski atak, znaczy nie było za bardzo widać, ale później, moi drodzy, ma atak innego koloru, takiego żółtego i wtedy właśnie zadaje jeszcze więcej damage'a, więc dosyć spoko. Dobra, sobie tutaj na szybko ich zniszczymy. Następny taki tip, jaki mogę wam pokazać, zobaczcie. Generalnie postacie same sobie atakują. To myślę, że każdy z was ogarnie, grając parę giereczek, ale jeżeli, moi drodzy, klikniecie po prostu o to, czyli o ten guzik od przyspieszenia w momencie klikania, to szybciej one zaatakują te postacie. Zobaczcie, one mają taki delay, że one się najpierw zatrzymują, jak podejdę pod kogoś, o, i dopiero atakują. A moi drodzy, jak na przykład teraz podejdę tam i od razu kliknę to, to zobaczcie, od razu strzela, pyk, od razu spamuję guzik, cyk, od razu strzela, więc generalnie jest to bardzo dobre, warto sobie właśnie klikać, jak już jesteście blisko kogoś, bo szybciej zaatakujecie od niego, no i później już wystarczy stać w miejscu, no bo nie ma co spamić tego guzika w kółko, no ale generalnie na start warto właśnie to kliknąć, bo po prostu szybciej się zaatakuje. Myślę, że to akurat mało osób wie, więc polecam wam tak robić od początku. Zobaczcie, sobie podchodzicie, cyk, klikacie od razu, nie ma tego delaya, szybciej niszczycie ludzi, szybciej niszczycie również, moi drodzy, jakieś boty. Tylko ważne, żeby też nie spamować nie wiadomo jak dużo tego przycisku, żebyście mogli w razie czego uciec, jak ktoś z was zaatakuje, bo generalnie nie polecam się strzelać z innymi składami, chyba że jesteście pewni, że kogoś naklepiecie, ale tak to najlepiej jest po prostu sobie farmić i robić top 5, bo o to chodzi w tej giereczce, jak macie szansę kogoś naklepać, no to go naklepcie, ale tak to nie ma co się skupiać na tym, żeby jak najszybciej właśnie kogoś tam podjechać. O, na przykład teraz myślę, że mogę dosyć sporo zadać i też mi się to udało, tylko niestety, moi drodzy, z dwóch stron mnie zaatakowali, musiałem uciekać. Okej, tutaj na spokojnie sobie zniszczyłem, mamy 11, okej, leczenie sobie weźmiemy, to nam się przyda. Niszczymy szybko tego bowlera, fajnie jakbym dropnął albo upgrade na kurczaka, albo Hog Ridera. Dobra, Nitę możemy wziąć, bo Nita jest dosyć spoko, jeszcze ma miśka. Może nas tutaj troszeczkę stankować. Nie mam niestety Grega, to jest mapa, gdzie jest bardzo dużo drzew, więc szkoda troszeczkę. Okej, on ma Mavis. No dobra, Mavis też mu może fajnie pomóc. Mam szóste miejsce, muszę tutaj troszeczkę bardziej lecieć na mida. Bombą generalnie możecie nokautować drzewa, ale również możecie nokautować marchewki Mavis. Marchewki Mavis wam się pojawią dopiero jak odblokujecie Mavis oczywiście. Ale generalnie bardziej się opłaca bombą niszczyć marchewki niż drzewa, bo po prostu więcej lootu dostaniecie z marchewek. Nie dostaniecie może golda, ale dostaniecie, moi drodzy, po prostu więcej, nie dostaniecie gemów, ale dostaniecie więcej golda, więc warto właśnie nokautować najpierw marchewki, a później drzewa, jeżeli macie wybór oczywiście, jak stoicie gdzieś obok jest drzewo, no to warto sobie drzewo znokautować, jeżeli nie macie Grega, bo jak macie Grega, no to lepiej, żeby Greg wam zniszczył to drzewo, no ale jak nie macie Grega, no to polecam właśnie tak robić. Ok, tu mam spell z zmniejszeniem, to mi się nie przyda. Tutaj sobie walniemy działko, bardzo fajnie, szóste miejsce mam cały czas.
Okej, tutaj jeszcze ziomek ma tam piecyk, ja jeszcze niestety piecyku nie mam odblokowanego. Weźmiemy sobie, myślę, że wiedźmę. Niech będzie wiedźma i tutaj spróbujemy bardziej na tego mida pójść, bo może być ciężko inaczej. Okej, dobra, spróbujmy tutaj sobie bowlera naklepać, za potwory będę miał misję, fajnie. Okej, top 6 jestem, trzeba tutaj wbić się, moi drodzy, top 5, trzeba się wbić top 5. Na spokojnie sobie tutaj zbieramy to wszystko, ok. Ja mam dosyć dużo życia, mogę sobie coś wziąć, zupgrade'ować. Król Royal, o dobra, teraz możemy fajnie znokautować tego ziomala, zobaczcie, jeszcze klikam, żeby szybciej strzelać. Mamy piąte miejsce dzięki temu, więc spoko. Powinniśmy mieć passę, ok, tutaj jeszcze coś zebrałem ze środka. Dobra, top 5 jesteśmy, więc nie ma co tutaj, <laughs> wow, chłop co mnie goni, człowieku, on ma tanka, to jest bardzo mocna postać. Czołg jest dosyć mocny, niestety jeszcze jej nie odblokowałem. Dobra, czy możemy tutaj kogoś podjechać? Nie zdążyliśmy. Koniec, moi drodzy, meczu. Zobaczmy, co ciekawego tutaj dostanę. Mamy, moi drodzy, skrzynkę z jednym boostem, bo mamy passę, więc jak widzicie, warto tą passę mieć, ale nie warto wydawać pieniędzy na odnowienie tej pasy. To wam nie polecam. Zobaczymy, co mi wyleci. Mamy dużą, zwykłą skrzynkę. Jaka postać mi tutaj wyleci? Mamy 5 razy ciężki, więc spoko dosyć. Jeszcze misję żeśmy załatwili, bardzo fajnie. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że tak, łapeczkę w górę. Zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!